Dzisiaj coś dla par, ponieważ spędzamy dużo czasu teraz w domu. Jesteśmy zestresowani. Hmm. I pomyślałam, że pokażę Wam bardzo, bardzo proste ćwiczenie, ale też wiem, że dużo par tego nie zna. Nazywa się to pulsowaniem ciała, czy wibrowaniem inaczej ciała. Bardzo często to robię ze sobą sama lub właśnie w parach bardzo polecam to ćwiczenie, a także do zabawy z dziećmi. Na czym to polega? Aniu, na tym to polega, że możesz troszeczkę bardziej rozszerzyć sobie nogi, tak, no, tak trochę za mocno teraz, tak trochę luz, tak żebyś czuła luz w miednicy.
Mhm.
Ręce sobie luzujesz wzdłuż ciała albo tak na boki, wiesz, tak o, coś takiego. I zaczynasz się bujać, tak jakbyś się chciała, zobacz, tak utulić sama. Jednocześnie wchodzisz w taki oddech, jak zawsze nas na sześć, bierzesz sobie wdech, cztery, pięć, sześć, wydech, tak? I spróbuj sobie wejść w taki rytm na sześć. Raz, dwa, trzy i wydech. Super. I zobaczcie, można to ćwiczenie robić samemu. Ja naprawdę często się kładę sobie właśnie się na brzuchu i tak sobie się bujam. Przecudnie uwalnia nasze nadmierne myślenie to ćwiczenie. Jednocześnie luzuje nam miednicę. Pozwala, żeby przepływ krwi, limfy, energetyki ciała całej naprawdę płynął o wiele, o wiele lepiej. Mamy tutaj dosyć mocno dużo zakotwiczeń yy, krzyżu i te bujanie miednicy jest genialne. Jest to też genialne ze względu na nasze yy, yy, przebywanie w łonie tak naprawdę, czyli okres prenatalny, gdzie rzeczywiście się bujaliśmy, byliśmy utuleni. To jest przecudowne tak naprawdę ćwiczenie. A teraz jednocześnie zobaczcie, ja poproszę, żebyś przestała. Kładziemy sobie rękę na kości krzyżowej i na sercu i w, czy dzieciom, czy właśnie swoim partnerom, partnerkom możecie to ćwiczenie wykonywać. Rozluźnij śmiało dłonie, tak żebyś czuła, że jest luźno. Wchodź w swój oddech, poczuj, że masz rozluźnioną szczękę. Wszystko sobie płynie. Hmm. Czy tempo, które robię, jest dobre dla Ciebie?
Tak, jest super.
Pamiętajcie, że możecie to tempo zmieniać. Niektóre osoby wolą delikatniej, niektóre wolą szybciej. Jest to zmienne. I dajcie sobie na to czas. Jesteście teraz w domu. Pozwólcie sobie tak populsować. Tak pozwolić sobie popłynąć, tak żeby ta miednica poczuła się wolniejsza, żeby myśli odpłynęły.
Jak tam?
Cudownie, ja odpływam.
No, no, to jest takie właśnie taka totalna relaksacja, odpływanie. Słuchajcie, w ciągu dnia, na wieczór. Prosta rzecz. Ja wiem, że oj, co ja to pokazałam. Właśnie pokazałam cudowne rozluźnianie miednicy, rozpuszczanie napięć w ciele i wiem, że pary tego nie robią. Wiem, że dzieciom się tego nie robi. A takie pięć minut bujania naprawdę potrafi sprawić cuda. Co jeszcze zrobiłam, to zobaczcie, położyłam teraz ręce bardziej przy kości, w ten sposób tak jakby przycisnęłam palcami i tu też przy serduszku trzymam i sobie rozluźniam. Hmm. Na samo zakończenie możemy zatrzymać. Teraz oczywiście nie będę robiła tego dwa, dwie minuty czy pięć, ale róbcie to o wiele dłużej. Trzymam rękę na kości krzyżowej, na serduchu. Biorę sobie jeszcze oddech z tym. Daję ciału przestrzeń i robię coś, co jest bardzo, bardzo przyjemne. Zaczynam krężyć kółka na krzyżu. Rozkręcam tak naprawdę wszystko, co tu się nagromadziło, całe napięcie. I ja też nie będę tego robiła bardzo długo, tylko Wam pokazuję. Po czym trzymam tutaj rękę i rozkręcam nasze czucie serducha, a jednocześnie też oddech, żeby był pełniejszy. Czyli krzyż i serducho łączymy w całość. I na końcu znów przytrzymujemy. Także zadbajcie o to ćwiczenie. Wydaje się proste, a tak jak to z tymi moimi ćwiczeniami, ma ogromną moc. Sama je wykonuję bardzo często, sama i ze sobą pulsuję, i z partnerem, i też nawzajem się często masujemy. Pozdrawiam Was serdecznie. Przyjemności.